Cześć, tu Sylwia Kotewicz. Razem z Rehab Gdańsk chcemy zaprosić Was na cykl krótkich filmików instruktażowych, w których pokażemy najprostsze ćwiczenia do wykonywania w domu. Zaczniemy od rozciągania mięśni piersiowych, co jest szczególnie istotne u osób, które siedzą przy komputerze. Te mięśnie wtedy są skrócone, klatka piersiowa jest zamknięta, barki są skierowane do środka i do przodu. Zaczynamy. Ustawiamy się bokiem do ściany. Ręka jest na wysokości barku, palce skierowane do tyłu. I teraz, jeżeli przy wyprostowanym łokciu już tutaj czuję rozciąganie, to tu zostaje. Jeżeli nie, mogę iść delikatnie klatką piersiową w drugą stronę. Skręcam się, utrzymuję około 20 sekund na uczuciu delikatnego rozciągania. Nie ma tutaj być bólu. I po 20 sekundach wracam. Następnie ustawiam rękę powyżej poziomu i to samo. Skręt do uczucia delikatnego rozciągania, 20 sekund, powrót i poniżej poziomu. Mamy trzy wysokości, żeby różne części tego mięśnia sobie porozciągać.